Już. Ostatnio jak mi ta henna schodzi, to po prostu nie maluję tych brwi, a kiedyś zawsze malowałam, a tak mi się po prostu jakoś nie chce ostatnio. I chodzę bez brwi, jak mi to, przepraszam, henna zejdzie. Raz tak miałam tak, wcześniej mikrodermabrazję mi zrobiła, a potem właśnie jakiś taki kwas na twarz, nie wiem, musiałabym sprawdzić u niej, jak to się nazywa w wiadomościach. Nie wiem, czy to jest jakiś PRX, czy jak. Cera wygląda na taką bardziej wypoczętą, a wcześniej takie już widać było u mnie doły pod oczami, już takie zmęczenie, no jak to u mamy. Jesteśmy w lesie. Już malutki. Już się wyjmuję. Teraz piesek. No. Hopaj. No, spotkał kolegę na spacerze kiedyś ten Chihuahua. Dużo sobie tu wjechał. Jak mój był jeszcze troszkę mniejszy. Także ma takiego małego koleżkę. Mawi. Piesek. O, to go codziennie spotykamy. Mawi. No. Takie szelki do samochodu. A, i smycz. Smycz z amortyzatorem i ją tutaj się wpina i szelki. To wygląda. Muszę tak jechać z wózkiem. O, ciągle mi się tu brudzi. No bo Arianek i foteliki z tyłu, a pies jest w bagażniku. Mama. Dostaję takie kropelki do oczu, żeby nie mieć czerwonych, 3 razy dziennie. Poprzedni miał problem, w kółko miał takie czerwone oczy i trzeba było trzecią powiekę wycinać tam, czy grudki spod trzeciej powieki, także no chcę temu zapobiec. W domu i tak pies dostanie karmę. On jest na Orijen Big Puppy Large. Wcześniej był na barfie, ale miał złe wyniki krwi po pierwszym miesiącu tam na barfie.
Miał anemię i złą gospodarkę tam fosforową, jakąś tam wapniową, więc bałam się ryzykować z tym barfem. I jest po prostu na suchej, lepszej karmie. Trzymam sobie w takim pojemniczku. Takie coś. Oczywiście to jest z zabawy z zawijaniem. Kurczę. Ale tutaj łyżek z rybką. Na łyżeczkę, ale no nawet dzidziusiowe, ale teraz już bez różnicy. Bo sobie do oka nie wkłada. No bardziej siankami na razie. Mami! A ja zawijam. Jak świstak w sreberkach. Jest trochę z tym zabawy. Dobrze, że mam różne. Ale też z tym ma większe zajęcie, jak się komuś chce na przykład do serialu odpalić i na przykład przygotować. Ze smaczkami myślałam, że to bardziej na smaczki będzie, no ale ile by musiało być tych smaczków, chyba że po prostu zawijać i nie każde po prostu niespodzianka, tylko niektóre puste. Ale zabawy jest z tym. Już mam pozawijane, może nie zajęło to tak długo, jak mówiłam. Trzeba mieć sprawne ręce. O, jeszcze nawet zostało mi tej karmy. Jeszcze o tutaj dopada, no to już brudne, a myłam to. No ale tak to jest. Trzeba to co chwila prać, o, bo się tak brudzi. Ze 3 dni temu może prałam. O, tu mam mięsko takie, nie wiem, z królika, z kurczaka obrane z rosołu. Babka płesznik, czyli ten błonnik witalny. I do pianka.
Czek. Mi się bawi tu. <laughs> Teraz jest taki mówiszą. No, zapraszam. Dobra. No, dawaj.